Nie, nie. Proszę Państwa, gdzie ludzka stopa stanie, tam pokarm dostanie, właśnie zjadłem przed chwilą tą konserwę, ale nie odmówiłem, bo zupa jest potrzebna, że żadnego zatwardzenia nie mieć, nic i wiem właśnie z mięsem, podobno to jest własnej roboty, tu chyba żołądek czy coś jest, nie wiem, tam coś czy świnina, jem zupkę. To jest chyba krupnik. I chłopczyk taki 11 lat ma, przyniósł mi kaszę. Zaraz będziemy kaszę też jeść. Także gdzie ludzka stopa stanie, tam pokarm dostanie. A inne surprizy, jakie są, nie będę mówił. Jakieś tajemnicze. Już w tej chwili będę wiele rzeczy ukrywał, nie będę Wam mówił, bo cały czas hejterzy się śmieją ze mnie. Śmiejcie się. Zacząłem się, zdalnie chcę wszystko robić, żeby Nikucie tu ściągnąć i przyjechać do Polski. Ja skazał, że nie będę wszystko gawariów, że, ja, że ja planuję. Ponieważ pod mnogą mnie to, że tam jest hejterka, który, ach, takie jak gadnę, że tylko dzieła ich wideo a nie znają, skąd ja przeżywam. To, co mówiłem po polsku, powiedziałem członkowi po rosyjsku. Kasa z mięsem. To ja może nie ma soli i pieprzu, ale może być. Nie takcie. Не так как я вкусно, как я делаю. Я, как моя мама, моя сестра тоже хорошо. И у меня есть программа на ютубе, что я в кухне делаю. А очень люблю делать. А вы знаете, как у нас говорят? Так. Ну, возьмете, или нет? На халяву и соль сладко. Как? На халяву и соль сладко. Что это? Халява. Халява. Это даром. Даром? Даром. Даром. Дар. Даром. Даром и соль сладко. Да, хорошо. <laughs> а то у нас тоже так. Ну, халява это другое слово немножко, ага. чем, чем даром. Но его надо понимать. Хочете быть на видео а? Хочете быть на видео меня, Нет? Меня вчера засняли на американской телевидении. А, ну то давайте подскажи. Ну, не, не, не хотите. А, меня а меня это польские. Ага. Хорошо. Но они снимали меня. Они, им нужно на стонцевать, чтобы показать.